Zapraszam Państwa na kolejny odcinek naszych absolwenckich wywiadów. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani Krystyna Pieńkos, oczywiście w podwójnej roli, w roli absolwentki szanownego Liceum Ogólnokształcącego i obecnie w roli nauczycielki matematyki. Witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, Darku, witam Państwa bardzo serdecznie i dzisiaj spróbujemy cofnąć się do wczesnych lat 70. tamtego stulecia.
No właśnie, i zacznijmy sobie od tego, o czym tutaj nieczęsto mówiliśmy. Rekrutacja do szkoły średniej, do liceum w tamtych czasach wyglądała zupełnie inaczej. No właśnie.
Tak, oczywiście. Przede wszystkim trzeba było zdać egzaminy wstępne i to bardzo dobrze zdać egzaminy wstępne, chyba że ktoś miał świadectwo 5.0. W ówczesnych czasach nie było jeszcze ocen celujących, nie było ocen miernych, tak się nazywało swojego czasu, ale najwyższą oceną była ocena bardzo dobra. Jeżeli średnia na świadectwie ukończenia szkoły podstawowej była średnią 5,0, to można było być zwolnionym z egzaminu.
Bez egzaminu.
Ale egzaminy wstępne były i to z języka polskiego w jeden dzień i z matematyki w dzień drugi.
One się odbywały w auli.
One się odbywały w auli, ta aula imieniem pana Wierskiego.
Wierskiego. Tak. No właśnie, jakieś wspomnienia z tego egzaminu? Jak to wtedy było? Zestresowana przychodzi pani.
To znaczy ja egzaminu nie zdawałam, bo skończyłam szkołę podstawową ze średnią 5,0.
A, proszę, proszę, no to gratulacje, czyli stresu nie było.
Czyli wyglądało to w taki sposób. Ale były to wczesne lata 70., więc przede wszystkim uczeń liceum to przede wszystkim dyscyplina, punktualność, no i oczywiście przygotowanie do lekcji.
O.
Nie mogło być takiej sytuacji, zresztą nie było telefonów wtedy komórkowych, ale nie mogło być też takiej sytuacji, że uczeń nie brał udziału aktywnie w lekcji, nie notował. Po prostu trzeba było być prawdziwym uczniem liceum, żeby można było kontynuować.
A jak było w tychże latach 70. z autorytetami, jeżeli chodzi o kadrę profesorską, nauczycielską?
Ja do tej pory pamiętam wspaniałych, mądrych profesorów. Oczywiście były to autorytety całego Strzelina, nie tylko uczniów liceum. I tutaj należałoby wymienić matematyków, prawda? Czyli na pewno pani profesor Ostromęcka, pan profesor Boże, Kacperkiewicz oczywiście, ale również pan profesor Martyniec od fizyki i przemiła moja wychowawczyni pani Lisowska, pani profesor od chemii.
Kasperkiewicz.
Ale praktycznie rzecz biorąc też bardzo dużo czasu poświęcała nam pani od języka polskiego, pani profesor Kowalska. Ona w nas zaszczepiła taką nutę budzenia romantyzmu w życiu codziennym.
O!
No i trzeba powiedzieć, że rzeczywiście tak nitka tego romantyzmu do tej pory człowiekowi została, mimo że już się ma tam ileś swoich lat. Przede wszystkim poezja współczesna, poezja dawna, ale to nie tylko ci wybitni, Mickiewicz i tak dalej, ale przede wszystkim Lechoń, Leśmian, Puszkin. I szukało się wtedy wierszy liryków miłosnych, prawda?
I co? I wy tak się spotykaliście i sobie tak te teksty analizowaliście, recytowaliście?
To znaczy analizowaliśmy te wiersze, spotykaliśmy się popołudniami jako grupa, czytaliśmy te wiersze na głos, nawet jak się poszło do kawiarni na herbatę czy na kawę, to po prostu szło się z tomikiem poezji.
No proszę, proszę.
Mało tego, ta poezja, ona w nas ukształtowała coś takiego, że pisało się wiersze sobie. Sobie i kolegom, koleżankom. I rzeczywiście ja nawet kilka takich zeszytów ze swoimi osobistymi wierszami mam. Oczywiście nie każdy, kto za młodu pisał wiersze, musi zostać poetą, prawda? Ale to były takie wiersze z życia wzięte, ale też no, przykładami były takie epitety brane właśnie z wierszy tych naszych wielkich poetów. No, do tej pory takie wiersze się pamięta. Potem muszę ci powiedzieć, Darku, że to, że kiedyś pisałam te wiersze, one mi się przydały później w późniejszej pracy, bo w momencie, kiedy zostałam nauczycielem i opiekunem samorządu dawno temu w szkole podstawowej numer 3, potem w gimnazjum, to ja po prostu potrafiłam pisać scenariusze. Ty wtedy pracowałeś w gazecie, więc wiesz doskonale, wiesz o co chodzi, czyli to były scenariusze z moimi wierszami, z mojego autorstwa jakimiś przemyśleniami, więc no,
No tak. Wiem, o co chodzi. Tak. Ale aż trudno, znaczy fajnie się tego słucha, tych wspomnień, ale przypomnijmy, że to była klasa matematyczno-fizyczna. Ja tu myślałem, że tu będzie o matematyce, wzorach i tak dalej, a tu poezja. Jak było z tą matematyką?
z matematyką, no matematyka to na pewno nie to, co teraz zakres podstawowy. Matematyka była prawdziwą matematyką i to nawet to, co jest w tej chwili w zakresie rozszerzonym, nie oddaje tego, co kiedyś żeśmy się uczyli. Więc idąc na przykład na studia, było łatwiej. Było łatwiej z tego względu, że oprócz całej różniczkowalności uczono również całek, I uczono różnych dowodów, takich dowodów bardziej skomplikowanych.
Czyli ta matematyka wtedy była trudniejsza tu w liceum, jeszcze trudniejsza.
Była oczywiście trudniejsza, trudniejsza.
No i matura teraz.
I matura.
Jak to ta matura wyglądała?
No,
W auli oczywiście.
matura w auli, no sali tej wielkiej, pięknej gimnastycznej nie było, matura w auli, ale wyglądało to w ten sposób. Przychodził dyrektor, wtedy za moich czasów dyrektorem był pan Stanisław Grobelny, przychodził z wielką kopertą przysłaną z kuratorium, z pieczątką kuratoryjną.
No tak.
Przy nas wszystkich tą kopertę otwierał i na przykład język polski, 5 różnych zadań, które były zapisywane na tablicy i uczeń musiał wybrać jedno z nich
Mhm. I wypracowanie pisał tak zwane, tak?
i pisał tak zwane wypracowanie.
A z matematyki?
A z matematyki były też tylko zadania otwarte, nie było zadań zamkniętych i zadania rzeczywiście o bardzo szerokim spektrum.
I też na tablicy zapisywane z tego, co było w tej kopercie, tak?
Też tak. Tak jest. I z tego się rozwiązywało.
Ojej. Mhm.
Natomiast były jeszcze egzaminy ustne, no tak jak teraz.
No właśnie. Mhm.
I na przykład ja wspominam, bo ja zdawałam ustny z matematyki oczywiście i zdawałam z wiedzy o społeczeństwie.
O!
No oczywiście na maturze ustnej z matematyki był dyrektor i egzaminatorem był pan Kacperkiewicz.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o wiedzę o społeczeństwie, był pan profesor Czachorowski i też dyrektor szkoły, pan Grobelny.
Teraz zapytam o takie życie klasowe, ale niekoniecznie związane tutaj z lekcjami. Może na dobry początek rzucę hasło, nasi młodsi widzowie pewnie będą zaskoczeni. Wykopki. Cóż to takiego było?
To było coś wspaniałego, te wykopki. Jeździło się na te wykopki traktorem do PGR-ów, które działały tutaj na terenie całego, to wtedy była gmina chyba Strzelin.
Przypomnijmy, Państwowe Gospodarstwa Rolne, tak?
Tak, Państwowe Gospodarstwa Rolne, oni mieli również swoje pojazdy, czyli traktory.
Tak.
Taka klasa siadała na przyczepie.
Oni tu po was przyjeżdżali do szkoły?
Tak, jechało się na przyczepie, śmiechu była co niemiara i jechało się oczywiście w pole.
No na pewno.
Nie dostawało się żadnych rękawiczek, dostawało się wiadro dzielone na grupy i zbierało się ziemniaki, które wcześniej traktor wykopał.
O!
Oczywiście po iluś tam godzinach, dwóch, trzech, przyjeżdżał inny traktor, siedziała na przyczepie pani w białym fartuchu, miała ze sobą cały kosz bułek z masłem I wielką bańkę z kawą z mlekiem. I oczywiście kubek metalowy.
O. Jeden? Nie.
Nie, no kilka tych kubków było, ale nie starczyło dla wszystkich, więc to było na zasadzie, że pani nalewała kawy, bułka do ręki, kawą się popijało i następna osoba robiła dokładnie to samo.
Aha, czyli trzeba było...
Nikt nie był chory, nikt nie był niezadowolony, wszyscy świetnie się przy tym wszystkim bawili, pojedli i wracali z powrotem do pracy.
Takie wykopki cały dzień, rozumiem, że to było zwolnienie z lekcji?
To były takie wykopki, gdzie się schodziło z pola gdzieś godzina 15.
O.
Ale potem to Państwowe Gospodarstwo Rolne przekazywało pieniądze na cele klasowe i było to dofinansowanie do wycieczki.
O.
Czyli w taki sposób klasa zarabiała, żeby te wycieczki jednak były tańsze.
A te wycieczki, jakieś wspomnienia są z tych wycieczek?
To znaczy na pewno była wycieczka Poznań, Rogalin, Kórnik.
Piękna trasa.
Tak.
Mhm.
No, muszę się przyznać, że pojechaliśmy na tą wycieczkę i mieliśmy zakwaterowanie w różnych domkach, w różnych willach, w takiej dzielnicy willowej.
Mhm.
I uciekaliśmy w nocy, żeby zobaczyć, jak wygląda na przykład Poznań nocą.
O.
Ale to tak na marginesie, żeby się nikt nie dowiedział.
Jak? No to jak wyglądał Poznań nocą?
Oświetlony, <laughs> pusty, oświetlony i pusty.
Rozumiem, że szczegółów nie będzie, okej.
No.
No dobrze. No to teraz tak. Zawsze to tak jest, że uczeń ma swojego ulubionego nauczyciela. Jak to było w pani przypadku?
To znaczy tak, dla mnie każdy nauczyciel był wielkim autorytetem. Zresztą tak byłam wychowana w domu. Autorytet to też z drugiej strony osoba, którą się lubi, którą się szanuje, którą się poważa, prawda?
No tak.
Ulubionym, jakbym miała dzisiaj powiedzieć, kto był moim ulubionym, pan profesor Czachorowski, który wiecznie miał coś śmiesznego do powiedzenia. Każdą odpowiedź obracał w żart, nawet jeżeli się źle odpowiedziało, no to był żart. Ja pamiętam taką sytuację, że nie przygotowałam się do klasówki z historii, bo siedziałam nad matematyką i nie wiedziałam, co mam napisać, więc narysowałam kwiatka, napisałam to dla pana profesora.
O, jak miło.
Otrzymałam kartkę z powrotem, dwuja, a to dla ciebie. <laughs> Czyli takie wspomnienia, fajne wspomnienia, dlatego że to no później tak trzeba było ten materiał nadrobić, prawda? Natomiast jeśli chodzi o historię, nie było problemu z panem Czachorowskim. Pan profesor takie notatki dyktował, że nie trzeba było korzystać z książki. Myśmy w zeszycie mieli to, co najważniejsze. I praktycznie, jeżeli się prowadziło zeszyt, to nie było problemu.
A jeszcze o fizykę zapytam z tego względu, że tutaj w naszych wcześniejszych wspomnieniach ktoś właśnie też mówił o fizyce. Łatwo nie było.
Łatwo nie było. Były to, no w klasie matematyczno-fizycznej to było zadanie goni zadanie i zadania wieloetapowe, więc no wzory trzeba było, nie było wzorów, tak jak teraz uczniowie dostają książeczki.
No właśnie. Aha. Tablic różnych, tak? Mhm.
Na klasówce mogą korzystać ze wzorów, które są opracowywane, bo na maturze też mogą korzystać. Nie było, trzeba było po prostu wzory umieć, umieć je przekształcać i stosować w odpowiednim zadaniu.
Jak się wraca do swojej szkoły po latach? No teraz pytam o tą obecną sytuację.
Po latach? No wróciłam, po 40 latach wróciłam. Po 45 nawet mogłabym powiedzieć. Wróciłam 5 lat temu. Wróciłam z tego względu, że pracowałam w gimnazjum numer 2. W 2017 roku gimnazja zostały zlikwidowane, weszła nowa reforma oświaty i praktycznie rzecz biorąc, no na tyle miałam siły jeszcze, że no śmiesznie byłoby siedzieć w domu i gotować obiadki, tak? Dla całej rodziny, dla wnuków, dla dzieci i dla męża, albo kłócić się z mężem. Więc praktycznie rzecz biorąc wolałam z powrotem zająć się sprawami zawodowymi. No tak się złożyło, że złożyłam podanie tutaj do liceum ogólnokształcącego. No i oczywiście zostałam przyjęta i tak już tutaj pracuję 6. rok.
Współczesna młodzież bardziej się garnie do matematyki niż ta z czasów liceum, czy nie?
To znaczy chyba nie.
Nie.
Współczesna młodzież liczy na to, że jakoś to będzie. Takie mam wrażenie. Ale oni też próbują wykorzystywać to, co mają w telefonie. Czyli na przykład bardzo często okazuje się, że zadanie jest rozwiązane jako zadanie domowe z różnymi lukami, no bo tak było w internecie, więc spisują.
No tak.
Mam nadzieję, że ta młodzież, która tutaj się uczy, że sobie poradzi na maturze, przynajmniej na tej maturze podstawowej. I no nie będzie tak źle, że jakieś efekty będą. W tej chwili gdzieś tam trwają dyskusje, czy matematyka powinna być obowiązkowa, czy nieobowiązkowa. Ja uważam, że powinna być obowiązkowa na maturze z tego względu, że ona uczy logicznego myślenia. I nawet jeżeli uczeń mówi, po co mi te ciągi, po co mi ta funkcja kwadratowa, a to jest po prostu nic, tylko uczenie logicznego myślenia, żeby później w życiu było łatwiej.
Mhm. No właśnie. Ale co? Ogólnie rzecz ujmując, miła, sympatyczna atmosfera i miło jest wrócić po latach, prawda?
Miło, miło.
Miło.
Tym bardziej, że no jeszcze mając tyle lat, ile mam, dogaduję się z tą młodzieżą. Nie ma jakiejś takiej sytuacji, żebym ja miała do nich jakieś pretensje, oni do mnie. Po prostu rozmawiamy jak kolega z kolegą.
Ja mam swoje jakieś zastrzeżenia, więc oni przyjmują, próbują się naprawić. Również w moją stronę są zastrzeżenia, więc też próbuję się zmieniać tak, jak, żeby było jak najlepiej między mną a uczniem.
Jak to mówią, czasy inne, bo to teraz dużo tej nowoczesności, nowoczesnych technologii, ale dogadać się można.
Tak, no nawet widzimy, jest tablica, jest ten projektor, mamy komputery, kiedyś nie było, kiedyś kreda, jeszcze sama biała, nie było kolorowej, kreda i tablica.
No tak, oczywiście. Tablica sama biała. No proszę.
I oczywiście podręcznik.
Kreda i tablica. I oczywiście podręcznik. I tak byśmy mogli wspominać i wspominać. Oczywiście wielkimi krokami zbliża się 80-lecie. No to tak, no nie pytam, czy się widzimy. No pewnie, że się widzimy.
No oczywiście.
Jakżeż mogło być inaczej. Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem była pani Krystyna Pieńkos, absolwentka liceum, a obecnie nauczycielka matematyki. Dziękujemy pięknie.
Ja dziękuję serdecznie Państwu również i zapraszam całą moją byłą klasę właśnie na obchody 80-lecia. Do widzenia Państwu.
Do października, do zobaczenia.